Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to nasz już dwunasty odcinek trzeciej serii naszego ulubionego programu, czyli Drapiemy Zdrapki. A mamy pięćdziesiąt dwa wyświetleń z poprzedniego odcinka oraz dziesięć łapeczek w górę. Tak, dziesięć łapeczek w górę i mamy jak zwykle stały komentarz od naszej stałej widzki. A jak to możemy tak powiedzieć, to wiecie już sami, wiecie od kogo.
Lucyna K pisze, y, stała widzka, Lucyna obecna, trzymam kciuki, aby szybko wybiło się dwa tysiące subskrypcji. Super pomysł z tym kołem fortuny. Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> A dzisiaj nie będzie koła fortuny, ponieważ dzisiaj nie będziemy robić, ale już za tydzień może takie duże zdrapki. Dzisiaj mamy takie trzy zdrapki z katalogu, to że nie będziemy dzisiaj robić koła fortuny, ale zrobimy je w późniejszym y, odcinkach. E, w naszych tu późniejszych odcinkach. Także, a co dziś?
Może za tydzień będzie.
No, za tydzień, a jeszcze co do tego konkursu wam powiemy, że konkurs jeszcze nie jest otwarty, ponieważ jeszcze nie przekroczyliśmy na przykład subskrypcji, nie idą w górę, a cały czas stoimy w tych subskrypcjach jak stoimy. Także subskrybujcie kanał, żeby otworzyć jak najszybciej konkurs, bo już mam przygotowane pytania. Jest to związane trochę z odcinkiem, ze zdrapek, trochę z kanałem. Także dziesięć pytań jest i to może być osoby brać poniżej osiemnastego roku życia, czyli do szesnastu lat mogą brać. Yy, tak zrobimy i zrobiliśmy tak, do szesnastu, yy, od, od szesnastu lat można brać.
Jak do szesnastu? Powyżej osiemnastu. Po osiemnastu. Od osiemnastu.
Nie, mam też zrobione od osiemnastu i mam zrobione poniżej osiemnastu, czyli tak, czyli też takie dla młodszych też będzie coś do wygrania.
A, po szesnastu to będzie coś innego.
Yy, tak, yy, co to my mamy? Ludzki siedem.
Laki siedem, dwa razy.
Tak, tak.
Kasa wpada trzy razy i srebrno złoto. To jest też premierowa zdrapka.
Tak, bo ona jest pierwszy raz u nas taka zdrapka. Może się pokazać. Ja to całkowicie pokażę, jak ona wygląda. Ona jest taka srebrno-złoto, jakaś nowa zdrapka. Yy, chyba niedawno ona wyszła też, tak?
Już patrzę.
<laughs> Dobra, co my powiemy? Mamy zdrapki dwa razy po pięć złotych, czyli mamy pięć, pięć zdrapek, czyli po dwa złote, czyli w sumie dwadzieścia złotych nam zawsze daje takie zdrapki.
Też jest nowość i ona wyszła.
Kiedy wyszła ta zdrapka?
dwudziestego października.
No, czyli już jest trochę, już jest. No, już chyba tydzień już jest, tak?
No tydzień.
Tak, bo my to nagrywamy dwudziestego szóstego października o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć. Także już widzicie, że to za chwilę jak skończymy, to będzie północ. Szybki montażyk, to będzie, zobaczymy co będzie do wygrania. Yy, tak, a jak sam możecie zobaczyć, u, nie wiem czy u tych Citroxów oni robili ostatnio zdrapki też z Lewandowskiego i oni ładnie też wygrali pięć stówek w jednej zdrapce, tak? Ale ile wydali, nie też?
No. Ale łącznie raz wydali tysiąc złotych, a wygrali osiemset pięćdziesiąt.
Nie osiemset, tylko dziewięćset pięćdziesiąt.
A no chyba tak, no.
No, czyli tak, dobra. Nic tu nie będziemy nic do tego, a ja zapraszam was na stronę granik kropka p l, na TikToka, na, na Facebooka, Instagrama i na Twittera oraz Snapchat o nazwie GraNik Ty. To co, przechodzimy do odcinka. Pierwszą zdrapką będzie może tam kasa wpada, a zrobimy kasa wpada. Do zobaczenia. No to co, kasa wpada, wygraj czterdzieści tysięcy, znajdź worki.
Te zdrapki już byli u nas.
Tak, tak, oni już byli, trochę już są też.
Orzełkiem dzisiaj drapiemy. O, orzełkiem.
No, polską złotówką. <laughs>
Mhm. Dobra, patrzymy co to plik, albo ten.
Książka chyba jakaś.
Nie, jakaś chyba gwiazdeczka w kartce.
No tam, dobra. trzydzieści. A, bo ty kwotę odsłaniasz.
Za ananasa.
Mhm.
Gwiazda.
Gwiazda.
Pomara.
Pomara. Pomarańcz powinno być, ale...
Pomara.
<laughs> Cytryna.
Cytryna. Wiśnia.
Wiśnia, wiśnia.
Pierścień.
Okej.
Arbuz.
Arbuz, arbuz i trusk.
Truskawka. Trusk. Korona. I pik.
Korona i pik. Czyli nic nie ma w tej zdrapce.
Jeszcze kontrolny jeszcze pokażę.
W pierwszej zdrapce nic się nie udało wygrać. Nie ma żadnych.
Jest.
Gdzie są te kontrolne? Zebrali kontrolne.
Jest już G.
No tu będzie. O, no to odsłoń górę, górę.
I H.
A tu będzie.
A trzecia?
Gdzie tą trzecią czyli? No trudno, nie ma to nie ma. Musi gdzieś być. No bo...
G L H.
No. Dobra.
G H L.
Dobra, no to lecimy do Lucky siedem, drugiej zdrapki.
No dobra, Lucky siedem.
Bardzo wam dobrze znana <laughs> zdrapka.
Dobra, patrzymy pierw od bonusu.
Dzisiaj księżyc. No było dwa dni temu zaciemnienie.
Księżyca. No, zaćmienie było.
No właśnie.
dwadzieścia dziewięć.
Aha, ja zapomniałem, że tutaj są liczby.
No, czternastka i osiemnastka, czyli takie mamy trzynastkę.
I osiemnaście, trzynaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia sześć.
Blisko, blisko. dwadzieścia jeden, dwanaście.
To co ja wam powiem?
No i ta zdrapka kolejna przegrana. A wam powiem, że gdzie jest C, L, L T C. <laughs> Dobra, lecimy do kasy wpada, czyli trzeciej zdrapki. I oto nasza trzecia zdrapka. Kasa wpada.
Ja wam nic nie muszę mówić, o co to chodzi.
Hmm. Co mamy?
Arbuz, pik,
Albo speak. No to byli ostatnie takie też.
pierścień,
Jeśli widok.
winąg,
<laughs> A to, a to takie skrócone słowa są, tak?
podkowa, wiśnia, serce, gwiazda,
Gwiazda, gwiazda, jabłko.
jabłko i korona.
No to czyli nic nie mamy w tej zdrapce, a przejdziemy do srebrno-złota, czyli premierowej zdrapki w dzisiejszym odcinku, czyli czwarta zdrapka. Zapraszam. W ładnych barwach taka zdrapka jest.
No żółto szaro, czyli złoto i srebrno.
<laughs> Dobra, przeczytaj dół, co tam mamy w dole.
Dobra, co my tu mamy? Zdrap. Całe pole gry. Jeżeli jakaśkolwiek z swoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrających liczb, wygrałeś, wygrałeś, przepisam do niej kwotę. Znajdź. Co to jest?
Worek.
Co?
Worek.
A, worek, no. Worek i wygraj przepisam do niego kwotę. Wygrany sumujące.
No bardziej te wszystkie... A, tu mamy pięć liczb.
cztery.
A, cztery, no to cztery.
cztery i pięć tu.
A, pięć okien, no czyli tak to jest. Dobra. To co? Drapiemy. Ładna kolory ona ma ta zdrapka, bo mi ładnie na kamerze widzę, że jest.
trzydzieści dwa. trzynaście. dwadzieścia trzy
dwadzieścia trzy. Niech wpadnie, bo to pierwsza zdrapka na kanale.
i trzydzieści pięć.
Taka pierwsza zdrapka.
Dobra, patrzymy, co tu mamy.
siedemnaście.
siedemnaście.
Mamy osiemnaście.
Co po kolei?
Mhm.
Teraz dziewiętnaście.
Nie, dwadzieścia dwa.
Na blisko.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa.
dwanaście, blisko.
dwanaście też blisko. trzydzieści, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden.
No, bo oby.
Za chwilę będzie dziewiętnaście, dwadzieścia.
Mhm. Nie, bo trzydzieści trzy masz.
Blisko.
Mhm.
I
dwadzieścia dziewięć.
nie, zero, dwadzieścia dziewięć. Nie ma.
No nie ma.
I dwadzieścia sześć. Nie ma.
dwadzieścia sześć też nie ma.
dwadzieścia siedem też nie ma.
Nie ma, nie ma.
I trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć też nic nie mamy w tej zdrapce.
Blisko.
A jakie mamy symbole w tej zdrapce? Mamy M,
M.
G H.
Czyli nic nie mamy. Dobra, to co? Lecimy do Lucky siedem, czyli zdrapki wam dobrze znanej, nie? To co, Lucky siedem już teraz w waszej, w piątej zdrapce.
No dobra, Lucky siedem. Patrzymy od bonusu.
W końcu niech ten bonus by wpadnie.
Słońce. Wczoraj był księżyc, dzisiaj słońce.
Hm. No to co, niech ten bonus nam wpadnie.
czternaście i dwadzieścia jeden.
Czyli nasze takie zdrapki szesnastka.
szesnaście, dwadzieścia pięć, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, osiemnaście
Hmm. piętnastka też nie ma, dwadzieścia cztery też nie ma. Też nie mamy. Też nie mamy.
i dwadzieścia trzy. Wam pokażę już kontrolny.
Hm. Czyli nic nie było tej zdrapce też, a mamy do zdrapkę też do wylos-, wy-, mamy zdrapkę też do wylosowa-, wy-, wydrapania, czyli kasa wpada.
No. Al, laj, laj.
Hmm. Kasa wpada już teraz w waszych oczach w zdrapce szóstej.
No dobra, kasa wpada. Patrzymy, co to będziemy mieli. Może chociaż raz się wygra.
Hmm. No. Znowu to wino.
Winąg. Korona. Dzwon.
Dzwon, dzwon.
Wiśnia.
Wiśnie.
Plusk.
Plusk, plusk, plusk.
Pomara.
Hmm. Mogliśmy, mogliśmy kupić te lawendowe dziewięć.
No, tamte wygrywane były.
No, a to jeszcze bonusowy odcinek był.
trzydzieści złotych, może tu pięć złotych by było.
Nie, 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 jedź tam to pokaż.
czterdzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy, dwa złote,
To już mogli te dwa złote szybciej dać.
pięć złotych, dziesięć, dziesięć, sto złotych, nie mogą.
No już widzę, że jest arbuz. I sto złotych. O, to mamy arbuza
Arbuz, cytryna, jabłko i serce.
i serce. Czyli widzicie sami, co było w tych zdrapce. Czyli nic nie mamy w tych zdrapkach. No co szczęście nam nie dopisuje. <laughs> Pokaż jeszcze symbole, jakie mamy. Nasze symbole F,
F, M,
M, I,
G.
G. Czyli mamy F, M, M.
A, tu jest z kodem. To jest z kodem.
No to też poprzednio też było już z kodem.
Nie, Lucky nie jest.
Lucky, ale jest ten. Kasa wpada przecież. No dobra, dobra, to lecimy do srebra i złota ostatniej zdrapki w dzisiejszym programie.
No, kasa wpada.
Drapiemy zdrapki, a będzie to srebrno, złoto. No to zobaczymy, co przyniesie siódma zdrapka. Już po raz kolejny ponownie premierowa zdrapka w dzisiejszym odcinku.
I ostatnia.
No niech nam da te szczęście ostatnia zdrapka. To jest zero zero siedem numer.
trzydzieści trzy.
To jest zero zero siedem numer.
trzydzieści dwa. To będzie trzydzieści jeden.
No trzydzieści jeden. Nie, bo dziewiętnaście.
dziewiętnaście i osiemnaście.
A nie.
Nie, dwadzieścia dziewięć.
No.
Dobra, patrzymy.
Daleko nie uciekło nam. dwadzieścia sześć.
zero trzy.
No to zero trzy też nam dali.
trzydzieści cztery, bliziutko.
cztery. No mogło być, mogło nam dać, ale sami widzicie.
Ej.
Jest pierwsza wygrana. O!
Mamy wygraną. Ej, widzowie, mamy wygraną.
Brawo, brawo.
Jeszcze koło siebie.
Hmm, trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden.
Kurde. Nie ma trzydzieści jeden. osiemnaście.
osiemnaście.
Nie ma.
Bliziutko. I szesnastka.
szesnaście. zero sześć.
Nie, szesnaście, czternaście. Nie ma.
Nie mamy. trzydzieści sześć też nie ma.
trzydzieści sześć. Nie mamy. I ostatnia.
Jest to zero osiem.
No dobra.
Czyli nie ma. Mamy ostatnią zdrapkę, czyli pięć złotych.
No ja nie wiem.
Hm. Nie, dobra, pokazuj. pięć złotych.
pięć złotych.
Tak, bo jest C C C, to będzie wiadomo.
No, będzie pięć złotych, mać.
No, ale chociaż pięć złotych jest, nie, moi drodzy? O, to jest takie, że fajnie. Chociaż ta ostatnia zdrapka nam dała, nie? W tym dzisiejszym odcinku. <laughs> No. A to dzisiejsze nasze odcinku przyniosło, że mamy wygrane. To jak sami widzieliście w poprzedniej zdrapce wygraliśmy nic, poprzedniej nic, nic.
Nic. Nie, cztery złote w poprzedniej.
Tak, poprzedniej cztery złote, ale ja mówię w poprzednich zdrapkach w tym dzisiejszym odcinku. Co było w trzeciej zdrapce, drugiej, tych po zdrapkach, nie?
No ja.
Ale siódma zdrapka nam dzisiaj przyniosła chociaż pięć złotych.
I na sam koniec.
Chociaż nam coś przyniosła, nie? Po prostu. Ale dobra.
Muszę kupić czyścik do zdrapek.
No czyścik, dobra. Dobra, to już, już nic nie drap.
Drapie trzeba.
Mm-mm.
Bo w lotku nam nie przyjmą kolekturze.
Dobra, kolekturze. Tu mieliśmy przegrane, tu mamy przegrano. Czyli na kasie wpada też przegraliśmy. No to to. Kasa wpada przegrane. I te laki siedem też przegrane. Jak sami widzicie, mamy też przegrane te zdrapki. A co nic nie pozostaje się z wami pożegnać już w tym dzisiejszym odcinku. Fajnie przyjął się ten odcinek. Myślę, że na plusie będziemy mieli tyle, tyle, co dzisiejsze pięć złotych. W poprzednim odcinku wygraliśmy cztery złote, a dzisiaj pięć złotych, a, a w kolejnym odcinku będzie może dziesięć złotych. <laughs> No zobaczymy, jak to będzie, bo powoli idziemy już do góry na plusik. Nie jesteśmy przegranymi, nie, z odcinków, także sami widzicie tego, tego. A co? Więc nic nie pozostaje wam jak zaprosić was na stronę granik kropka p l, na Facebooka, na Twittera, Instagrama, czy też na TikToka i, i Snapchat o nazwie GraNik Ty. No to co, to nic wam nie pozostaje, wam się tu pożegnać w dzisiejszym naszym odcinku. Lucky siedem, żegnamy się, do zobaczenia, wpadajcie już za tydzień o dziesiątej, jak zawsze na premierze. Do zobaczenia, bye bye. Ja teraz macie tutaj już, co zobaczycie na końcu jest teraz przeniesione, to z początku jest na końcu przeniesione, chcesz być na odcinku, także wasze pozdrowienia też będą już na końcu odcinka. Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia.
Pozdrawiamy Lucynę K. Pozdrawiamy Przyjaciele Wolności. Pozdrawiamy Diament jeden dwa trzy X D Games. Cześć, drogi widzu. Chcesz być y, komentarze twoje, by być pozdrowiony? Na odcinku, także wejdź w społeczność, wejdź i tu wejdź. Chcesz być pozdrowiony, klikajcie w skomentuj i tu możecie skomentować, także jak i Lucyna K i Przyjaciele Wolności, także mogą też tu być, jak są na odcinkach. Także zapraszam was wszystkich do kanału GraNik i wejdźcie w społeczność i będziecie w komentarzach jako pozdrowieni, czy też na odcinkach. Zapraszam.